Przeglądałam różne sprawy w internecie i powiem w ten sposób. Była sprawa takiego samuraja za granicą. Ogólnie to jest jako przykład, ale chciałabym też powiedzieć o przypadkach kradzieży takich na ulicy, bo to będą dwie sytuacje. Miałam, ktoś mi mówił, że złodziej napada kogoś na ulicy, oddaj mi torebkę. Co w takiej sytuacji robić? Ogólnie te cudowne kodeksy, nie kodeksy i książki prawnicze mówią, że zostawić torbę i spieprzyć, a ja powiem tak. Zależy od sytuacji. Jakbym miała taką sytuację, to bym wzięła tą torbę i mówiąc po męsku, bym dopierdoliła temu człowiekowi tą torbą i jeszcze jakbym e, wiedziała, że mam być okradziona, to bym coś do niej wsadziła. I bez przesady, że ktoś będzie mi zabierał moje rzeczy. Albo będzie chciał mnie atakować, albo jakieś inne rzeczy. Mam prawo do samoobrony i każdy ma. Do udowodnionej samoobrony, szczególnie jak się mieszka w niebezpiecznym otoczeniu. A po prostu dopierdolić tą torbą. Bez przesady, tak samo są sytuacje, że złodziej coś okradł na ulicy, ktoś komuś zrobił, czy coś na zasadzie ludzie boją się, a po prostu nawet kogoś czy obronić, czy, czy wpierdolić tej osobie. Prosto z mostu, wpierdolić. A za to, że w ogóle się rzuca na was, że coś do was z łapami wchodzi albo wam grozi, albo coś innego. Chrzanić to. Ja nie namawiam do żadnej brutalności, ja za przeproszeniem myślę, że to bezstresowe wychowanie ludzi i to, co się dzieje, to jest przesada. Raz, drugi raz by człowiek oberwał, czy za napieprzanie słowne na kogoś, czy za próby kradzieży, czy coś innego, to by się odechciało. To by się naprawdę odechciało. Um, też, że ja nie jestem za czymś takim, żeby zostawiaj torbę i spieprzaj. Jak byłoby kilka osób, to bym się zastanowiła, ale raczej bym wyciągnęła to, co moje, bym spieprzyła, a poza tym nie noszę takich rzeczy w torbie. Zawsze noszę gdzieś indziej. Bo to jest głupota nosić najważniejsze rzeczy w torbie. Um, co jeszcze? W momencie, kiedy złodziej atakuje, czy ktoś chce cię okraść, nieważne, czy ja mam, nie wiem, klej, czy mam długopis, cokolwiek, nić. Ktoś chce ci się wpieprzyć do mieszkania. Przepraszam. <laughs> Hulej duszy piekła nie ma. Mój teren. I tyle. I kto będzie chciał, czy mnie napaść, czy coś ukraść, czy coś, mam prawo taką osobę wysłać do Allaha. Albo do Boga, nazwij jak chcesz. Czy żeby wąchał kwiatki. Ja nie żartuję w tym momencie. W momencie, kiedy ktoś ma mnie zaatakować, przychodziłby, broń Boże, jeszcze, czy po nocy, nieważne, za dnia też, czy cokolwiek w celu zabrania mi czegokolwiek, czy pieprzenia, zobaczenia co gdzie mam, czy tak dalej, ja mam prawo zabić tego człowieka.
Taka jest prawda. Ty też. A także jak ktoś chciałby wziąć coś mojego, to nie radzę. Ktoś by chciał się włamać, czy mam prawo do samoobrony, mam prawo do obrony, a w momencie, kiedy ktoś mnie, z tobą może być różnie, bo ludzie są różni. Oglądają mojego YouTube'a i później, o to ja też mogę. No niekoniecznie. Wszystko zależy od kontekstu i sytuacji. I um, po prostu nie ma żadnych zasad w momencie, kiedy ja się bronię. Żadnych. I możesz mi wierzyć, że znam takie przepisy, które mnie obronią i ty pójdziesz do pierdla, a nie ja. <laughs> Ja w ogóle mam dość takiej sytuacji, że ktoś mówi, że jak złodziejowi coś zrobisz, to złodziej cię pozwie. Przepraszam, kiedy? Wtedy, kiedy już będzie wąchał kwiatki od spodu? No nie zdąży. Czy może wtedy, kiedy na przykład dostanie wpierdol w samoobronie lub coś się stanie i mu się nie uda i co, będzie mnie, zło- tak jak były sytuacji, złodziej ma mnie pozwać do sądu, bo mu zrobiłam kuku za to, że chciał mnie obrabować, Sta- był zagrożeniem mojego życia, mojego zdrowia, rzeczy, które mam, nawet głupiej gumki, za przeproszeniem, ale to jest moja rzecz. Życie, zdrowie, własność prywatna, naruszenie prywatności, naruszenie nietykalności, prawo konstytucyjne, prawa człowieka i dodać do tego jeszcze całą masę innych przepisów. Targnięcie się na życie i zdrowie, kradzież, czy rabunek z włamaniem, wandalizacja przedmiotów. To, przepraszam, włamujesz się, to jesteś wandal. Rozpieprzasz cokolwiek czy zamek, to jest <laughs> wandalizacja. Ja jeszcze mogłabym dowalić przynajmniej dziesięć dwadzieścia innych przepisów w takim przypadku. No to nie jest zabawne. I, i jakby, i co, i taki złodziej miałby na przykład mnie pozwać, że ja mu coś zrobiłam w obronie, po prostu w obronie osobistej swojego życia, zdrowia i tak dalej. Czy to jest normalne? To nie jest normalne. Nie ma mowy. To jest zawsze zasada, że bronisz się, nie ma reguł. Nie ma. A konstytucja jest jaka jest, też zawiera błędy, ale jest najważniejszym aktem w tym państwie, w każdym praktycznie. I ustawa o policji w tym państwie łamie zasady konstytucyjne. Ja nie robię sobie żartów. Nie ma czegoś takiego, nie wiem, kto sobie w ogóle tak zinterpretował czy wymyślił, że, <laughs> um, że ktoś może sobie iść i wsadzić łapę do mojej torby, bo tak, no nie, bo sprawdzić, bo spisać, bo poprosić o dowód, nie podając imienia, nazwiska, numeru swojej oznaki i tak dalej, i że mogę być wylegitymowana, czy inne sprawy tam na mieście zatrzymana.
Naruszenie nietykalności osobistej. I parę innych paragrafów też by się znalazło. Mało tego, jak człowiek idzie przez ulicę, to po prostu idzie. Jak człowiek ma w torbie zakup, cokolwiek, długopis, ale nic nie robi ludziom dookoła, to policja nie ma prawa go zatrzymać, bo co? Bo wybiło kogoś dookoła? Nie. Jest chory psychicznie? No nie sądzę, żeby policjant mógł zdiagnozować, czy ktoś jest chory psychicznie, czy nie. Czy jakiś inny stróż prawa. Także jak człowiek sobie siedzi na ławce, idzie przez miasto, normalnie, robi zakupy i się komuś nudzi i się wpieprza do tej osoby, po prostu powinno się tego człowieka olać. Ja nie żartuję. A natomiast co jeszcze? Co mam powiedzieć? Ustawa o policji łamie prawo konstytucyjne. A poza tym ustawa o policji sama w sobie, w takiej formie jak widziałam w internecie, nie wiem, już nie przeglądałam tak dokładnie, że samej ustawy, sama sobie przeczy, przepisy sobie przeczą, czy w ogóle nie mają zastosowania żadnego. Żadnego. Jedne przepisy przeczą drugim, przepisu nie ma. Hulaj dusza, piekła nie ma. Hm. I tyle w temacie. Każdy ma prawo do samoobrony, a złodziej nie powinien nawet próbować oskarżać kogoś, czy o to, że się obronił i kogoś zabił nawet w tej samoobronie, czy że w ogóle odparło się za atak, czy że udaremniło się kradzież, czy żeby... Co tam się jeszcze takiego działo? No czy inne tam czynności. Czy się odmówiło? Ja nie muszę się zatrzymywać. Ja nie muszę pokazywać dowodu. Jak nic nie robię, idę sobie, idę dalej. Bo taka prawda, nie trzeba. W ogóle. Tak samo jak nikt nie ma prawa wbić się od tak na chatę na podstawie fałszywych pomówień. Ja cały czas jestem ofiarą pomówień i zepsucia mojej reputacji, bo podobno nie jestem osobą, o której mówię, kiedy jestem. Znać się znam, tylko na zasadzie wolę sobie odpuścić stare sprawy sądowe czy inne, bo jest za dużo syfu. A jak się to gówno ruszy, to za przeproszeniem ręce się pobrudzi i to za bardzo i za głęboko. A jeśli chodzi o zarabianie samo w sądzie, to na takich ludziach jak ja się nie zarobi, bo ludzie jakby chcieli mnie pozywać, to tylko dla korzyści majątkowych, bo myśleliby, że coś na mnie zarobią, no nie? Pomówieniami czy jakimiś innymi rzeczami, że oni na mnie zarobią. Szczerze, jakbym, jakby im wywalić z dwadzieścia trzydzieści zarzutów, całą serię przestępstw, których się dopuścili, z naruszeniem prywatności, pomówieniami i całą masą innych rzeczy. Ja jak o kimś też mówię, to rzeczywiście mam to na myśli. I ludzie, których zgłosiłam, że mnie stalkują na świństwo odwalają, jak najbardziej to robią. A ludzie, którzy mają strzec prawa, to tak naprawdę rabują ludzi.
Ja po prostu widzę, co się dzieje i mam wyrąbane, kto co sobie mówi. I ty myślisz, człowieku, że ja nie będę się bronić? Nawet nie próbuj mnie atakować. Także, jeśli jest złodziej, jeśli są inne sprawy, ja nie wyobrażam sobie sytuacji, że złodziej bierze mnie do sądu, że się obroniłam, albo że go uszkodziłam, czy ją uszkodziłam, albo coś innego. Przepraszam, ale to jest głupie. To już nawet nie patrzę na przykład, to jest idiotyzm. Ktoś, kto mnie atakuje, powinien iść do pierdla. Ktoś, kto mnie atakuje, powinien mieć z dziesięć dwadzieścia paragrafów sobie wpisanych a w oskarżeniu czy w pozwie, a nie ja. No przepraszam, jest ofiara i sprawca. Ja nie jestem sprawcą stojąc, albo mając jakąś swoją rzecz, albo chcąc się obronić. Sprawcą jest ten, co atakuje, żeby coś ode mnie podpieprzyć. Kto jest agresywny, kto narusza moją e, osobistą przestrzeń, narusza moje prawa człowieka, <laughs> nawet prawa konstytucyjne, to po prostu kurde, to, to prawa nie ma. Ja nie widzę, żeby to prawo istniało. Wszystko do góry nogami. A chciwość, ciekawskość, wkurwianie innych ludzi za to, że ktoś cokolwiek może mieć. Idź na drugi, trzeci, czwarty, pięćdziesiąty pieprzony etat. I się odwal od ludzi, którzy jak coś robią, to na to zapieprzają. A ty nie musisz wiedzieć, kto co robi, jakie ma plany, gdzie idzie, z kim rozmawia, bo cię to gówno powinno obchodzić. I tyle. Ze złodziejami trzeba walczyć, trzeba ich wsadzać do pierdla, trzeba egzekwować kary, tym bardziej jeśli są a, spokrewnieni z ludźmi, którzy mają nas chronić. Bo później tacy ludzie to konfidenci. Ja nie żartuję. Człowiek, który się brata z człowiekiem gdzieś w jakiejś organizacji, co jest cichociemny, sorry, ale on wysypie ciebie, wszystkich dookoła i jeszcze dalej. Ja o tym mówię nie dlatego, żeby kogoś urąbać, ale tak to po prostu wygląda. Ci, co myślą, że są najcwańsi, zawsze stanowią największe zagrożenie. Ci, co cały czas, dzień w dzień zbierają dowody, donoszą dzień w dzień, plotkują, rozsyłają wszystko na prawo i lewo, to są osoby, które powinny być za przeproszeniem. Nie ja. Ja jak coś mówię, to mam naprawdę podstawy do tego, żeby to powiedzieć. Mam i wiedzę, i doświadczenie, no i niestety jest jak jest. I nikt z tym nic nie robi. I jeszcze jest przyzwolenie na, na, na to, żeby kryminaliści biegali po ulicy, a porządni ludzie szli do pierdla albo stracili zdrowie, czy wszystko, co mają. To nie jest normalne. Wszystko jest do góry nogami. I bardzo dużo przez chciwość, chciejstwo po prostu. Bo ktoś nie może ścierpieć, że ty możesz mieć swoje życie, albo swoje plany, albo coś, cokolwiek swojego. Nawet muchę na ścianie i to jest problem.
To jest masakra. I później zaczynają się wrabiania człowieka w coś. W moim przypadku krzywdzące plotki na mój temat, gdzie się da, żeby spieprzyć moją reputację, wszędzie. Złe interpretowanie tego, co umieszczam na swoim kanale w taki sposób, w taki negatywny sposób, żebym wyszła na największe zło na świecie. To jest po prostu nienormalne, jacy są ci ludzie. Po prostu chorzy z zazdrości. Ja jak coś mówię, to dla korzyści ludzi, dla wszystkich ludzi i tak działa prawo. Na korzyść wszystkich, z wyjątkiem patologii, która się mnie czepia. I z wyjątkiem innych ludzi. Ja wiem, w jaki sposób policja mogłaby zarobić, wiem, w jaki sposób sądy mogłyby bardzo dużo zarobić, wiem, w jaki sposób firmy, instytucje i ja też, przepraszam, chciałabym też w tym uczestniczyć, a nie na zasadzie, że co komu dam, to później na zasadzie, a dzięki, nie. I wszystko dla siebie ciągną, a ja nic z tego nie mam. No, przepraszam. Chyba trzeba byłoby to naprawić, tak, taki elemencik. Ja jestem naprawdę w stanie dużo zrobić, tylko wreszcie wypadałoby mi coś z tego zapłacić też. Dobra, czyli w sprawie złodziei to już ma, znacie moją opinię. U nikogo raczej nie widziałam. Ja nie oglądam, to znaczy czasem oglądałam coś na temat prawa, mnie to wcale nie ciekawi, sama jestem interpretatorem, to olewam już teraz kanały innych ludzi, robię wszystko sama na zasadzie co myślę, jak można sprawę rozwiązać, natomiast każda sprawa jest inna. O złodziejstwie do samoobrony każdy ma prawo, zabić złodzieja każdy też w sytuacji ochrony życia i zdrowia też ma prawo, a złodziej nie powinien w ogóle się domagać żadnych pieniędzy od ofiary. Każdy, kto napada mnie, powinien być i do widzenia. I tyle. I każdy, kto mnie pomawia i tak dalej. Po prostu ja jestem za twardą ręką, jeśli chodzi o władzę. Możecie się śmiać, bo ludzi trzeba kochać. Nie. Po prostu jakby się jednemu z drugim takim raz był włamanie, rozumiem, drugi raz, ale osiem razy. Osiem. Czy wy to rozumiecie? I nikt, to wiadomo, kto w tym siedzi. Ci, co mają chronić też. I ja jestem jak najbardziej poważna. I w takich sytuacjach, że tak powiem, nawet, nawet sądzi się, chodzi się do sądu po odszkodowanie ze strony państwa za nadużycia ze strony systemu. Tych, co powinni chronić. Jest jeden dobry, załóżmy, a reszta gdzie? Jeden dobry może się znaleźć. Po co? Bo powiedziałam prawdę publicznie. Wow. No normalnie. Wow. Dobra, mam nadzieję, że komuś dałoby to do myślenia, że nie będę pozywana za mówienie prawdy za to, że chronię życie swoje i innych ludzi, których prawa są non-stop pogwałcane, jakby na to nie patrzeć. Złodziej nie powinien mieć nic do gadania, poza tym, że jest złodziejem i powinien być potraktowany e, Do wysokości tego, co zrobił. Też mam pomysły na wyroki, są różne. Zależy, jak długo to trwa i jakie środki były przez niego powsiągnięte i tak dalej. Dziękuję, miłego dnia.